Witam wszystkich widzów Tajemitów. New York Herald Tribune z 16 lutego 1947 roku pisał: Kiedy pierwsza bomba atomowa wybuchła w Nowym Meksyku, piasek pustyni zmienił się w stopione zielone szkło. Fakt ten, według magazynu Free World, nadał kierunek zwrotny pewnym grupom archeologów. Rozpoczęto wykopaliska w starożytnej dolinie Eufratu i odkryto warstwę kultury agrarnej sprzed 8000 lat oraz znacznie starszą warstwę kultury pasterskiej i jeszcze starszą kulturę jaskiniową. Później dotarto do kolejnej warstwy – stopione zielone szkło. Powszechnie wiadomo, że wybuchy atomowe na piaszczystej pustyni lub nad nią powodują stopienie krzemu w piasku i zmianę powierzchni ziemi w taflę szkła. A jeśli tafle starożytnego pustynnego szkła można znaleźć w różnych częściach świata, czy oznacza to, że wojny atomowe toczyły się w starożytnej przeszłości, a może jakaś zaawansowana cywilizacja przeprowadzała testy atomowe u schyłku wieków? To zaskakujące pytania, które zrodziły teorię popartą dowodami, ponieważ takie starożytne tafle pustynnego szkła są faktem geologicznym. Jak twierdzą meteorolodzy, uderzenia piorunów mogą czasami łączyć piasek, ale zawsze ma to charakterystyczny wzór przypominający korzenie. Te dziwne geologiczne osobliwości nazywane są fulgurytami i manifestują się raczej jako rozgałęzione formy rurowe niż jako płaskie arkusze stopionego piasku. Dlatego też piorun jest w dużej mierze wykluczony przez geologów jako przyczyna takich znalezisk. Wolą oni trzymać się teorii uderzenia w ziemię meteorytu lub komety jako przyczyny powstania zielonych tafli stopionego szkła. Jednak problem z tą teorią polega na tym, że zwykle nie ma krateru uderzeniowego, który wiązałby się z tymi anomalnymi taflami szkła. Brad Steiger i Ron Calais donoszą w swojej książce Tajemnice czasu i kosmosu, że Albion Hart, jeden z pierwszych inżynierów, który ukończył Instytut Technologiczny w Massachusetts, otrzymał pewne zadanie inżynieryjne w głębi Afryki. Podczas gdy on i jego ludzie zmierzali do prawie niedostępnego regionu, musieli najpierw pokonać wielką pustynię. Opisała to w magazynie Kamienie i Minerały numer 396 z 1972 roku Margarethe Casson. W artykule o życiu Harta czytamy, że W tamtym czasie był zdziwiony i zupełnie nie był w stanie wyjaśnić dużego obszaru zielonkawego szkła, które pokrywało piaski tak daleko, jak sięgał wzrok. Następnie wspomina. Później w ciągu swojego życia natknął się na obszar białych piasków. Rozpoznał ten sam rodzaj krzemionki, którą widział 50 lat wcześniej na afrykańskiej pustyni. Była taka sama i niczym się nie różniła. To był dowód na to, że na tym obszarze bezwzględnie doszło do eksplozji atomowej. Wielkie pustynne obszary usiane były również tajemniczymi kulkami szkła, znanymi jako tektyty. Są one czasami omawiane w literaturze geologicznej. Uważa się, że te plamy hartowanego szkła, bo w rzeczywistości szkło jest cieczą, w większości przypadków pochodzą z uderzeń meteorytów, ale dowody wskazują, że w wielu przypadkach nie ma krateru uderzeniowego. Cechą tektytów jest to, że mają ziemskie wyjaśnienie. Obejmuje ono starożytną wojnę atomową lub zaawansowaną technicznie broń zdolną do topienia piasku. Debatę o tektytach podsumował w artykule Tektyty problem John O'Keefe. Scientific American w sierpniu 1978 roku opublikował podsumowanie zjawiska występowania tektytów przez Johna O'Keefe. Jeśli tektyty są ziemskie, oznacza to, że istnieje pewien proces, w którym gleba lub zwykłe skały mogą zostać natychmiast przekształcone w jednorodne, wolne od wody i bez pęcherzyków szkło i zostać wyrzucone tysiące mil nad atmosferę. Jeśli tektyty pochodzą z Księżyca, to wydaje się, że gdzieś na Księżycu istnieje co najmniej jeden potężny wulkan, który wybuchł co najmniej 750 tysięcy lat temu. Żadna możliwość nie jest łatwa do zaakceptowania, jednak jedną z nich należy zaakceptować, aby wyjaśnić pochodzenie tektytów i uważam, że można wybrać bardziej rozsądne wytłumaczenie, odrzucając te mniej prawdopodobne. Kluczem do rozwiązania problemu tektytów jest nacisk na fizycznie uzasadnioną hipotezę i stanowcza odmowa bycia pod wrażeniem zwykłych zbiegów okoliczności, takich jak podobieństwo osadów ziemskich do materiału tektytowego. Uważam, że hipoteza wulkanizmu księżycowego jest jedyną fizycznie możliwą i musimy ją zaakceptować. Aby przytoczyć tylko jeden przykład użyteczności księżycowe pochodzenie tektytów silnie potwierdza tezę, że Księżyc powstał w wyniku rozszczepienia Ziemi. Tektyty są w istocie bardziej podobne do skał lądowych niż można by się spodziewać po przypadkowym zgromadzeniu. Jeśli tektyty pochodzą z księżycowej magmy, to w głębi Księżyca musi znajdować się materiał bardzo podobny do płaszcza Ziemi. Gdyby Księżyc powstał w wyniku rozszczepienia Ziemi, obiekt, który stałby się Księżycem, zostałby intensywnie nagrzany z zewnątrz i straciłby większość swojej pierwotnej masy, w szczególności bardziej lotne pierwiastki.
Lawy stanowiące większość obecnej powierzchni Księżyca wybuchły na początku jego historii, kiedy ciepło było skoncentrowane w płytkiej strefie zubożonej dość blisko powierzchni. W ostatnich okresach reprezentowanych przez tektyty źródła wulkanizmu na Księżycu były z konieczności znacznie głębsze, także wszystkie wulkany odpowiedzialne za tektyty czerpały z materiału księżycowego, który ucierpiał najmniej w okresie ablacji i dlatego jest najbardziej podobny do niezmienionego materiału ziemskiego płaszcza. Jak na ironię, to wyjaśniałoby, dlaczego tektyty są pod pewnymi względami bardziej podobne do skał lądowych niż do skał na powierzchni Księżyca. Teoria oczywiście ciekawa, ale już dzisiaj odrzucona ze względu na nowe odkrycia związane z naszym satelitą. Zresztą John O'Keefe za często używa w swojej teorii słowa jeśli. Twórcy różnych teorii nabrali wody w usta, kiedy świat obiegła informacja o odkryciu w 1932 roku na egipskiej Saharze tajemniczego szkła, a w zasadzie ogromne tafle szkła, które uznano za jedną z największych tajemnic starożytnego Egiptu. W grudniu tego samego 1932 roku Patrick Clayton, geodeta z egipskiej służby geologicznej, jechał wśród wydm Wielkiego Morza Piaskowego w pobliżu płaskowyżu Saad, na praktycznie niezamieszkanym obszarze na północ od południowo-zachodniego krańca Egiptu, kiedy nagle usłyszał, jak opony jego samochodu chrzęszczą na czymś, co nie było piaskiem. Okazało się, że to duże kawałki cudownie przezroczystego żółto-zielonego szkła. W rzeczywistości nie było to zwykłe szkło, ale ultraczyste szkło, które było zadziwiającą 98% krzemionką. Clayton nie był pierwszą osobą, która natknęła się na to pole szkła, ponieważ różni prehistoryczni myśliwi i koczownicy oczywiście znaleźli również słynne obecnie libijskie pustynne szkło. W przeszłości szkło było używane do produkcji noży i narzędzi o ostrych krawędziach, a także innych przedmiotów. W grobie Tutenchamona znaleziono nawet rzeźbione skarabeusze z pustynnego szkła, co wskazuje na to, że szkło było czasami używane do produkcji biżuterii. Artykuł Wrighta w brytyjskim czasopiśmie naukowym Nowa Nauka z 10 lipca 1999 roku mówi, że libijskie szkło pustynne to najczystsze naturalne szkło krzemionkowe, jakie kiedykolwiek znaleziono. Ponad 1000 ton jest rozrzuconych na setkach kilometrów ponurej pustyni. Niektóre kawałki ważą aż 26 kg, ale większość libijskiego szkła składa się z mniejszych, kanciastych kawałków, wyglądających jak odłamki pozostawione po rozbiciu gigantycznej zielonej butelki przez kolosalne siły.
Zgodnie z artykułem, libijskie szkło pustynne jest najczystszą krzemionką, ale można w nim zaobserwować małe bąbelki, białe pasma i atramentowo-czarne wiry. Białawe wtrącenia składają się z ogniotrwałych minerałów, takich jak krystobalit. Jednak podobne do atramentu wiry są bogate w iryd, co jest diagnostyczne dla pozaziemskiego uderzenia, takiego jak meteoryt lub kometa, zgodnie z powszechną mądrością. Ogólna teoria głosi, że szkło powstało w wyniku palącego, roztapiającego piasek uderzenia kosmicznego ciała. Jednak, jak mówi Wright, z tą teorią wiążą się poważne problemy i wiele tajemnic dotyczących tego odcinka pustyni zawierającego czyste szkło. Główny problem: skąd wzięła się ta ogromna ilość szeroko rozproszonych odłamków szkła? Nie ma żadnych dowodów na istnienie krateru uderzeniowego. Powierzchnia Wielkiego Morza Piaskowego nie wykazuje śladu gigantycznego krateru, podobnie jak sondy mikrofalowe wprowadzone głęboko w piasek przez radar satelitarny. Co więcej, szkło wydaje się być zbyt czyste, aby wywodzić się z chaotycznej kosmicznej kolizji. Wright wspomina, że znane kratery uderzeniowe, takie jak ten w Wabar w Arabii Saudyjskiej, są zaśmiecone kawałkami żelaza i innymi szczątkami meteorytów. Nie jest tak w przypadku libijskiego szkła pustynnego. Co więcej, krzemionka koncentruje się w dwóch obszarach, a nie w jednym. Jeden obszar ma owalny kształt, drugi to okrągły pierścień o szerokości 6 km i średnicy 21 km. Szeroki środek pierścienia pozbawiony jest szkła. Jedna z teorii głosi, że nastąpiło tutaj uderzenie tak zwanego miękkiego ciała kosmicznego. Mógł to być meteoryt o średnicy około 30 metrów, który zdetonował około 10 km nad Wielkim Morzem Piaskowym, uruchamiając tym samym piekący podmuch gorącego powietrza, który roztopił pod nim piasek. Uważa się, że takie uderzenie bez kraterów miało miejsce w 1908 roku w podkamiennej Tunguskiej na Syberii. Oczywiście twierdzi tak, a raczej zakłada, bo nie ma na to potwierdzających dowodów, nauka głównego nurtu. To wydarzenie, podobnie jak czyste szkło pustynne, nadal pozostaje tajemnicą. Inna teoria mówi, że meteoryt odbija się od powierzchni pustyni, pozostawiając szklistą skorupę i płytki krater, który wkrótce został wypełniony. Ale są dwa znane obszary czystego szkła pustynnego na libijskiej pustyni. Czy w takim razie nauka głównego nurtu będzie starała się dopasować do zjawiska kolejną teorię o dwóch miękkich ciałach kosmicznych, które eksplodowały jednocześnie nad pustynią, tworząc tafle zielonego szkła? Wszystko możliwe, wszak przecież nauka czyni cuda.
Jednak alternatywnie zaczęli głos zabierać badacze, którzy twierdzą, że naturalnym są cykle powstawania i upadku różnych zaawansowanych cywilizacji, a to, że potrafimy jak na razie konstruować automatyczne pralki i lodówki z dostępem do sieci Wi-Fi oraz wysyłać w przestrzeń kosmiczną samochody, nie znaczy, że jesteśmy tą jedyną, najcenniejszą cywilizacją, jaka kiedykolwiek powstała na Ziemi. Dlatego też śmiało postawiono pytania, czy to możliwe, że zeszklona pustynia jest wynikiem wojny atomowej w starożytności? Czy broń laserowa, która pojawiła się w patentach Tesli, mogła stopić pustynię, być może podczas testu? Posiadając latające dyski przemieszczające się w czasie, łatwo by było zabrać ze sobą próbny model broni i wytestować ją setki tysięcy lat temu na jakiejś pustyni, a potem wrócić do naszych czasów z przetestowaną i gotową do użycia bronią. Artykuł zatytułowany Datowanie libijskiego szkła pustynnego ukazał się w brytyjskim czasopiśmie Natura nr 170 w 1952 roku. Jej autor Oakley pisał tak. Kawałki naturalnego szkła krzemionkowego o wadze do 8 kg są rozproszone w niewielkich ilościach na owalnym obszarze mierzącym 130 km z północy na południe i 53 km ze wschodu na zachód na Morzu Piaskowym pustyni libijskiej. Ten niezwykły materiał, który jest prawie czysty, 97% krzemionki, stosunkowo lekki, przejrzysty i posiadający zielono-żółty kolor, ma właściwości kamienia szlachetnego. Został odkryty przez egipską ekspedycję pod kierownictwem Claytona w 1932 roku. Dokładnie został zbadany przez doktora Spencera, który dołączył w tym celu do specjalnej ekspedycji w 1934 roku. Kawałki znajdują się w pozbawionych piasku korytarzach między północno-południowymi grzbietami wydm o wysokości około 100 metrów i oddalonych od siebie o około 2 do 5 kilometrów. Te korytarze lub ulice mają gruzowatą powierzchnię, podobną do toru żużlowego, utworzoną przez kanciasty żwir i czerwone, gliniaste wietrznie gruzu pokrywające nubijską pustynię. Kawałki szkła leżą na tej powierzchni lub są w niej częściowo zatopione. Pod powierzchnią znaleziono tylko kilka małych fragmentów i żaden nie znajdował się głębiej niż metr. Wszystkie kawałki na powierzchni zostały wypłukane lub wygładzone przez piaskowanie. Rozmieszczenie szkła jest niejednolite. Niewątpliwie naturalne pochodzenie libijskiego szkła krzemionkowego jest niepewne. W swojej budowie przypomina tektyty, przypuszczalnie kosmicznego pochodzenia, ale są one znacznie mniejsze. Tektyty są zwykle czarne, chociaż jedna odmiana występująca w Czechach i na Morawach, znana jako Mołdawit, jest wyraźna i ciemnozielona.
Donosząc o wynikach swojej wyprawy, dr Spencer powiedział, że nie był w stanie wyśledzić źródła libijskiego szkła, gdyż w rejonie jego występowania nie znaleziono żadnych fragmentów meteorytów ani śladów kraterów meteorytowych. Jak powiedział dr Spencer, łatwiej było założyć, że po prostu spadł z nieba. Byłoby bardziej interesujące, gdyby można było określić geologicznie lub archeologicznie czas powstania lub przybycia szkła krzemionkowego na libijską pustynię. Część płatków szkła została przekazana egiptologom w Kairze, którzy uważali je za późne neolityczne lub przeddynastyczne. Pomimo starannych poszukiwań dr Spencer twierdzi, że w żadnym grobowcu dynastycznym nie znaleziono przedmiotów ze szkła krzemionkowego, również w grobie Tutenchamona. W obszarze szkła krzemionkowego nie napotkano żadnych skorup, ale w sąsiedztwie płatków znaleziono prymitywne szklane groty włóczni, także niektóre narzędzia kwarcytowe, żwirowce i fragmenty skorup strusich jaj. Jednak Oakley najwyraźniej się myli, mówiąc, że szkło krzemionkowe nie zostało znalezione w grobie Tutenchamona, ponieważ według Wrighta znaleziono skarabeusze wykonane z tajemniczej krzemionki, co oznacza, że była ona znana oraz posiadano technologię jej obróbki. A jak wiemy przecież, technologia nie rodzi się z dnia na dzień. W każdym razie zeszklone obszary pustyni libijskiej nie zostały jeszcze wyjaśnione. Czy są dowodem starożytnej wojny atomowej, która mogła zamienić Afrykę Północną i Arabię w pustynię, jaką jest dzisiaj? O tym już w następnym odcinku.